Cześć! Dziś znajduję się w centrum Matarnia w Gdańsku. Najczęściej w tym miejscu przy ładowarce Greenway są comiesięczne spotkania właścicieli samochodów elektrycznych. Dziś też jest takie spotkanie, ale umówiłem się tutaj wcześniej na prezentację z właścicielem Citroena C zero. O, widzę, że Maciek już jest. No, cześć Maćku.
Cześć Tomku, witam Cię.
<laughs> Witam. No i cóż my tutaj mamy? To jest Citroen C zero, czyli jeden z tych trojaczków, tak?
Słuchaj. Tak jest. Mitsubishi i-miev, Peugeot iOn, Citroen C zero.
Eee... Mhm. One się czymś różnią, bo ja tak czytałem, że tam chyba... Yy...
Słuchaj, tak naprawdę te samochody różnią się znaczkami i bardzo, bardzo detalami.
Mhm.
Największe różnice tak naprawdę są w wnętrzu, w desce rozdzielczej.
Mhm.
Te, nazwijmy to w cudzysłowie francuskie, bo to jest Mitsubishi i-miev, natomiast z francuskim znaczkiem są w moim odczuciu troszeczkę ładniejsze.
Mhm.
Z przodu jest felga, która jest troszeczkę węższa i opona jest troszeczkę mniejsza, czyli sto czterdzieści pięć, sześćdziesiąt, piętnaście.
Mhm.
Eee, natomiast z tyłu jest sto siedemdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć, piętnaście, już taka bardziej, bardziej normalna.
I napęd jest na tył tutaj.
Napęd jest na tył, w zimie świetnie driftuje.
Tu po dwóch stronach jest jakby inne złącze, tak? Gniazdko.
Zgadza się. Tutaj właśnie gdzie stoimy mamy złącze szybkiego ładowania CHAdeMO. Oczywiście im bateria pełniejsza, tym to zwalnia, natomiast startuje z, z około czterdziestu kilowatów.
Mhm. Aha.
Natomiast z drugiej strony mamy aktualnie podłączone, jest to złącze typ jeden, czyli starszej generacji. Natomiast nie ma z tym żadnego problemu, wystarczy przejściówka, która jest tutaj pomiędzy kablem typ dwa i ładujemy się, sprawa załatwiona, ładujemy się z typ dwa, nie?
I sprawa załatwiona. Hmm. No, bardzo zgrabny samochodzik miejski. Zawsze mi się podobał.
Jest bardzo niepozorny, z, z, wydaje się z zewnątrz, że jest wąski i mały, natomiast w środku jak wsiądziesz, to wrażenie zupełnie znika.
Mhm.
Przestrzeń jest tak wygospodarowana, że aż ciężko to uwierzyć. Tutaj mamy nietypowo rozwiązane otwieranie wszystkich klapek. Przednią maskę otwieramy po stronie pasażera. Mamy tutaj. Natomiast żeby pootwierać klapki ładowania, przez to, że mamy dwa porty ładowania, to tutaj są potrzebne dwie klapki. I mamy, tu otwieramy CHAdeMO, tu otwieramy typ jeden.
Aha. <laughs> No dobra. I teraz zobaczymy maskę.
Maska to prawdopodobnie powinna trafić do rekord, książki rekordów Guinnessa. Rozmiarów przepotężnych.
<laughs>
Do tego ma solid, solidną wajchę do podpierania, aby nie opadła.
Głównie akumulator dwunastowoltowy. <laughs> Dobra. Akumulator najwięcej chyba tu miejsca zajmuje. Tak na oko przynajmniej.
Tak, tutaj mamy akumulator dwunastowoltowy, płyn do spryskiwaczy.
Do, dostęp.
Jakaś grzałka tu pewnie jest, tak?
E, grzałka jest bardziej pod spodem, tutaj mamy bardziej dostęp do klimatyzacji, złącz serwisowych od klimatyzacji, bezpieczników.
Mhm. Mhm.
Pompa hamulcowa z płynem hamulcowym, pompa A B S-u.
No tak. Mhm. A to płyn jakiś pewnie do inwertera.
To jest do układu, do inwertera mamy z tyłu, pod tylną klapą w bagażniku.
Mhm.
Natomiast to jest płyn do grzałki, ponieważ tutaj ogrzewanie zimą jest realizowane pięciokilowatową grzałką elektryczną, która jest pod samochodem daleko z tyłu i tutaj uzupełniamy płyn do nagrzewnicy wodnej.
Mhm. Mhm. Okej. I mam taką prośbę, propozycję, jeżeli ktoś chciałby pokazać swoją hybrydę lub elektryka, powiedzieć kilka słów o niej, jak się sprawuje, lub chociaż udostępnić ją do pokazu, to zapraszam do mnie do Gdańska. Kontakt jest w opisie pod filmem. A teraz trochę danych. Citroen C zero to czteromiejscowy miejski samochód Super Mini klasy A, nazywany jednym z trojaczków, bo są trzy prawie identyczne samochody. Jako pierwszy był Mitsubishi i-miev, potem w ramach współpracy z Mitsubishi do tego doszły modele koncernu P S A, czyli Peugeot iOn i właśnie Citroen C zero. Przyspieszenie piętnaście przecinek dziewięć sekund do setki, prędkość maksymalna to sto trzydzieści kilometrów na godzinę. Również sto trzydzieści kilometrów to jego zasięg, oczywiście jako nowy. Bateria jest niewielka, bo szesnaście kilowatogodzin brutto. Posiada dwa złącza ładowania, szybkie CHAdeMO, które już powoli wychodzi z użycia w Europie, oraz dowolnego ładowania prądem zmiennym typ jeden. W tej chwili używa się typ dwa, ale jest do tego przejściówka, więc nie ma problemu. Produkowany był w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące dwudziestego. Starsze egzemplarze z większym przebiegiem i mocno zdegradowaną baterią można kupić już od piętnastu tysięcy złotych w górę. Natomiast z końca produkcji z małym przebiegiem i zasięgiem ponad sto kilometrów cena jest już powyżej trzydziestu tysięcy złotych. No i teraz ja sobie siądę z przodu. Nie no, całkiem wygodnie tu jest, naprawdę. I wysoko na całą dłoń właściwie do dachu. No oczywiście regulacja jest ręczna. Pewnie nie ma, nie?
Tak, mo-, można regulować fotel przód, tył, mhm.
Żadnych wersji, czy były?
można, tutaj masz pochylenie oparcia.
Do góry.
Mhm.
Aha. A, czyli nie ma do góry.
Nie, do góry nie. Do góry nie.
I wersji elektrycznych pewnie nie było, nie? Czy, czy nie wiesz?
Nie spotkałem, wydaje mi się, że nie było. Za to są elektrycznie regulowane lusterka z obu stron.
A kierownica regulowana w dwóch płaszczyznach, czy?
Eee, kierownica nie jest regulowana wcale.
A, zobacz.
<laughs> Nie, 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 nie.
Nie? A tutaj wygląda, jakby była. Aha. No ale akurat dla mnie w tej chwili pasuje, nie? Nie wiem, czy każdy by się przypasował do tego.
O, jesteśmy podobnego wzrostu, ja tak jechałem.
Mhm. No, nie, jest dobrze. Tu właściwie bez tej regulacji przynajmniej mnie pasuje to.
Mhm.
E, co tutaj mamy dalej? Aha, to mówiłeś już.
Tu, jak pokazywałem, otwieranie portu, regulacja wysokości świateł, wyłączenie kontroli trakcji, jeśli chce się zimą podriftować.
Lusterka. Aha.
Tu mamy składanie i regulację lusterek obydwu.
No.
Tutaj mamy świetny, świetnie pomyślany kubek na napoje i z dwóch stron jest taki dla kierowcy i dla pasażera.
Mhm.
Tradycyjne, tradycyjne, nieskomplikowane manetki.
Okej. Drzwi z przodu też plastikowe to jest oczywiście. Ile on ma lat właściwie? Ja ciebie nie spytałem.
Samochód jest z dwa tysiące dwunastego roku, czyli ma już dwanaście lat.
Mhm.
No i przebieg, który jest niemały jak na takie miejskie auto, ponieważ pokonał już sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów.
No to tak, jak jeszcze przy takiej baterii małej tutaj też coś widzę wchodzi. Na napoje to już tam jest u góry.
Na napoje u góry, tak, tutaj mamy jeszcze na jakieś drobne gadżety.
No jest regulacja. No to co takie podstawowe rzeczy, to co trzeba, to ma. Teraz taki rzut na kokpit tutaj. O, tu jest właśnie z drugiej strony na napoje. Tak. Cup holder tutaj. Łe.
Jest i całkiem pojemny schowek.
Tak, nawet dość. Dobra, teraz co my mamy tu przed kierownicą?
Słuchaj, w tej chwili do, do, dosyć prosty wyświetlacz pokazuje nam, jak dużo zużywamy prądu, czyli taki amperomierz, tylko że w wersji uproszczonej.
Dosyć proste to wyświetlacz.
Po lewej widzimy aktualny stan naładowania akumulatora trakcyjnego, po prawej pozostały zasięg.
Mhm. Mhm. Jeszcze widzę po lewej tam P, czyli parking, tak?
Nie. Tak, tam nam wyświetla, jak, jakie aktualnie mamy przełożenie.
Czy... Aha, operacja.
Rekuperacja jest na charge, doładowuje akumulator w trakcie, gdy e, e, mamy zaplanowane, że wyhamujemy bez używania hamulca, wystarczy zdjąć nogę z gazu, e, następuje całkiem, całkiem solidne ładowanie akumulatora i odzysk energii.
I teraz włącza się go normalnie z kluczyka, tak?
Tradyc-, tradycyjnie w tej chwili go nie włączymy, bo jesteśmy jeszcze podpięci pod ładowarkę, więc nie mogę tego zademonstrować.
Jak tradycyjnie.
E, natomiast przekręcamy jakby na rozrusznik w, w klasycznym samochodzie spalinowym, przechodzi w tryb gotowości, zaświeca się tam kontrolka ready.
Mhm. Tu jest radyjko oryginalne takie.
Oryginalne radyjko, e, dość fajnie rozbudowane, bezproblemowo łączy się Bluetooth z telefonem, e, można, jest wbudowany zestaw głośno mówiący, bardzo, bardzo fajnie się rozmawia.
Aha.
E, można
Czyli najważniejsze podstawowe rzeczy ma.
tak jest, transmitować muzykę można, e, więc nawet nie, nie czułem potrzeby jego zmiany.
Mhm. Tutaj widzimy, to wiadomo co to jest. Tutaj y, ogrzewanie, tak.
Ogrzewanie, klimatyzacja, klimatyzacja też jest, nawet nie, tak jest, nawet nie klimatyzacja jest całkiem energooszczędna, nie zużywa jakiejś nadmiernej ilości energii.
Klimatyzacja. Przycisk S O S nawet jest. <laughs>
No gorzej jest z ogrzewaniem.
No tak, tu jest klima.
<laughs>
No, ale jest to bardzo przejrzyste. No.
Mhm. Tutaj jeszcze mamy włącznik od podgrzewania ogrzewanie tylnej szyby.
Tu, aha, czekaj, tu jest ogrzewanie w ogóle, aha, tylnej szyby.
Mhm. A tutaj mamy y, ogrzewanie fotela kierowcy elektryczne.
Aha, no tak, to jest też ważna rzecz. Z...
Hamulec ręczny, klasyczny.
Tak, klasyczny.
Dźwignia biegów, gdy jakbyśmy jechali spalinowym automatem.
Tak, tak, właśnie. Czyli właściwie to jest zmiana kierunków tylko.
Tutaj, zgadza się, tutaj jeszcze jest ciekawostka, Mitsubishi i-miev jako jedyne we francuskich odmianach tego auta to nie występowało. Mitsubishi ma jeszcze dodatkowo dwie pozycje, gdzie można wybierać, jaki chcemy poziom odzysku energii.
Aha. E, tu jest jeszcze zapalniczka. Coś tam jeszcze pod spodem widzę. Półeczka taka.
Tak, tam, tam, tam jest jeszcze złącze do podłączenia telefonu pod U S B, natomiast no, przy technologii Bluetooth w zasadzie jest ono niewykorzystywane. I kolejny
E, telefonu pod U S B, czyli co? Czyli można też muzykę przez to radio odtwarzać, tak?
muzykę może, tak, natomiast chyba funkcjonalnie i łatwiej jest w tej chwili odtwarzać to po, po, po Bluetooth.
No tak.
Ale jeśli, jeśli ktoś sobie życzy, to może i po kablu. Schowki, są lusterka.
Podświetlane?
Podświetlenia niestety nie ma.
Mhm.
Przyda-, przydatny uchwyt na karty.
No tak. O, też mam taką drewnianą.
Jest jedna lampka na całe auto.
<laughs> I taka zwykła. No to tak, no, coś tam widać. <laughs> No i teraz zobaczymy, jak to wygląda w środku.
Też z tyłu. Fotel z przodu jest ustawiony pode mnie,
Mhm.
a z tyłu mamy całkiem sporo miejsca. I na kolanach, i nad głową mam jeszcze, no, dobre dziesięć centymetrów, a mam metr siedemdziesiąt sześć.
O, to chyba najwięcej jak do tej pory w tych samochodach. A niby najmniejszy samochodzik. E, tutaj jeszcze coś zostało.
Zgadza się. Zobacz, nawet na, na, na kolana tutaj nie ma żadnego problemu, a fotel przedni jest ustawiony, tak przyjechałem.
Mhm. Stopy też wchodzą pod...
Bo...
Też, no. Nie, no całkiem fajnie, naprawdę. I z tego, co mówiłeś wcześniej, to, to siedzenie jest z tyłu bardzo wygodne.
No, mamy kilka samochodów yy, i córka twierdzi, że w tym z tyłu jest najwygodniej.
Hmm.
<laughs>
Faktycznie ta kanapa wygląda solidnie. No. Ona się dzieli jakoś, tak? Na pół chyba.
Tak, jest dzielona na pół. Jak potrzebujesz przestrzeń bagażową, wystarczy połowę złożyć. Eee, I
A samochodzik jest czteroosobowy, prawda?
tak.
Mhm, mhm. Jasne. Czyli można na przykład tak zrobić i wtedy więcej miejsca w bagażniku, tak.
Tak, i jeszcze mamy re-, re-, regulację odchylenia.
A tutaj, no tutaj coś. Jest jakiś próg, widzę, ale próg to w ogóle tu nie ma znaczenia, jak on jest czteroosobowy.
Tak jest. Próg, próg mało kto wie, ale próg jest pozostałością po samochodzie spalinowym.
Aha.
Eee, tamtędy szedł układ wydechowy.
Aha.
Pierwotnie ten samochód opuszczał fabrykę jako spalinówka, dopiero po chyba zaprzestaniu produkcji wersji spalinowej zrobiono z niego auto czysto elektryczne.
Mhm. To jest plastik na pewno całkiem, nie? Tak.
Tak.
Dwa fotele z isofiksami wchodzą tutaj. I oprócz tego tam z tyłu też jest zaczep.
Tak, to jest, niektóre foteliki mają jeszcze taki dodatkowy tylny zaczep i też jest przystosowany do tego.
Tylny jakby, tak? Mhm. Do bagażnika co tutaj wejdzie? Chyba ze cztery kraty napojów, nie? <laughs>
Cztery kraty to może nie, ale powiem Ci, że cały koszyk zakupów z Lidla lub innego tam sklepu wejdzie bez problemu.
A pamiętasz, ile tu jest litrów, czy tam?
Eee, niestety nie. Mamy tak, dziewięćdziesiąt dwa centymetry
Mhm.
i tutaj mamy pięćdziesiąt cztery, ale reguluje się kąt oparcia. W tej chwili mam mocno rozłożone, więc się to troszeczkę zwęża, natomiast jeśli potrzebujemy, tak, pasażerów bierzemy ciut bardziej do pionu i wtedy bagażnik się znowuż odrobinę powiększa.
Mhm. Tak. Można na przykład w pionie zrobić, nie? Mhm, mhm. A na wysokość? Tu w ogóle jakaś była roleta, czy nie było?
E, nie, tutaj, tutaj rolety nie ma, mamy około siedemdziesiąt centymetrów w górę.
A, do samej góry. Mhm. Zaczepów to tu nie ma żadnych, widzę. Coś tu jest chyba z prawej.
Dodat- dodatkowy zaczep do Isofixa i w fotelach jest Isofix.
Aha. A tutaj coś się chowa?
E, wiesz co, tutaj jest schowek, w ogóle tutaj w tym samochodzie jest numer W I N e, i tutaj uda się zawsze coś tam delikatnie upchnąć.
Mhm. Mhm.
E, I jak jadę z jedną hulajnogą, to dzięki temu, że ten plastik jest ściągany, wchodzi mi tutaj jedna hulajnoga w poprzek.
Aha.
<laughs>
<laughs> Okej. Tu coś pod spodem jeszcze jest?
Nie, pod spodem, ale to byśmy się, tak naprawdę to są ładowarki, to jest wszystko pod spodem.
A, silnik jest. Mhm.
Natomiast to by trzeba było zdemontować taką całkiem solidną płytę, wiesz, na cztery śrubki.
No, a teraz to już mamy nawet sporą przestrzeń bagażową. Taka mini bagażówka, nie?
Tak jest.
<laughs> Teraz zobaczymy.
Wchodzą dwie, dwie solidne wyczynowe hulajnogi elektryczne.
No dobra, to powiedz mi teraz, Maćku, jak to się stało, że kupiłeś elektryka, w ogóle elektryka i akurat tego elektryka?
<laughs> Słuchaj, pomysł na elektryka był głównie spowodowany tym, że mamy panele fotowoltaiczne na tak zwanych starych zasadach. I okazało się, że mamy jakieś niezużyte zasoby w magazynie prądu i trzeba to jakoś wykorzystać.
Mhm.
Stąd pomysł na samochód elektryczny, aby po prostu tanio się przemieszczać do pracy na co dzień.
Mhm. No tak, a jest to taki samochód, który faktycznie do tego się najbardziej nadaje, prawda?
Z,
Jakieś dystanse typu tam do pracy, do, na zakupy, tak.
z, przy tym S O H akumulatora, który tutaj posiadam, w granicach teraz w lecie w granicach sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów można pokonać. W zupełności mi to wystarcza, pokonuję około czterdzieści pięć do sześćdziesięciu kilometrów dziennie i, i jest on wtedy ładowany tylko i wyłącznie w domu z paneli i, i jeżdżę, można powiedzieć, za darmo.
Mhm. Jesteś w stanie go ładować w ciągu dnia, prawda? Bo masz jeszcze do, dostęp do innych samochodów.
Zgadza się. Jeśli po-, potrzebuję wyskoczyć gdzieś dalej, mam jeszcze inne samochody. Nie muszę, nie, nie jestem ograniczony do tego jednego, Natomiast na, na, do zadań zawieźć do pracy, rozwieźć dzieci do szkoły, wrócić po pracy do domu, na, na, do tego nadaje się idealnie.
Czyli to był taki tani sposób do utylizacji prądu tak nadmiarowego.
Zgadza się, zgadza się.
A jeżeli to nie jest tajemnica, ile kosztował ten samochód?
Słuchaj, te samochody w tej chwili można kupić w okolicach dwudziestu tysięcy złotych. Ten samochód kupiłem troszeczkę taniej, ponieważ ma zdegradowaną baterię. Natomiast stwierdziłem, że ten zasięg sześćdziesięciu kilometrów mi w zupełności wystarczy. Nie mam się, nie, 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 nie było potrzeby, żeby kupować droższy.
No tak. Czy mamy tu otwarte jakieś okno, bo tak dosyć jest głośnowo.
E, tak, no.
Ja widziałem faktycznie, że można tak od piętnastu tysięcy w górę właściwie takie roczniki jak tutaj, a no a takie nowsze sześcio-siedmioletnie to już ponad trzydzieści tysięcy i z małym y, przebiegiem, prawda?
Mhm. Najdroższy w ogłoszeniu aktualnie chyba jest około czterdziestu kilku tysięcy złotych, e, z bardzo małym przebiegiem z osiemnastego roku. E, także roz, rozbieżność cenowa jest duża, podyktowana właśnie przebiegiem i degradacją baterii.
Czyli tak, kupiłeś go jak dawno?
E, ja samochód mam niecały rok.
Niecały rok i zrobiłeś nim w tym czasie.
W tej chwili ma ponad osiem tysięcy kilometrów u mnie przejechane, a łącznie ma sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów.
Mhm. I co w tym czasie musiałeś robić? Bo na pewno coś.
Wiesz co, w tym czasie jakby nie było potrzeby większych jakichś napraw. Hamulce w, z przodu tarcze i klocki w zasadzie nadawały się do dalszej jazdy, natomiast wymieniłem je, żeby były, żeby były po prostu świeże, żeby tłoczki lepiej odpuszczały. I z wymiany tej byłem bardzo zadowolony, z, ponieważ okazało się, że zwiększy się zasięg, gdy zaczęły lepiej pracować.
No tak. Ale akumulatora na przykład dwunastowoltowego nie. Czy też?
dwunastowoltowy akumulator wymieniał poprzedni właściciel i ja już go kupiłem z nowym.
Jak ostatnio widzieliśmy się, to coś tam się chwaliłeś, że w baterii trochę, tak? Grzebałeś?
Tak, w, bat-, w baterii właściwie ta bateria była zdegradowana, wymieniłem pięć ogniw, nie jest to jakaś skomplikowana operacja i po wymianie pięciu ogniw w tej chwili da się go użytkować.
Mhm. Jaki on ma właściwie S O H w tej chwili według Ciebie?
W tej, w tej chwili ma około sześćdziesiąt procent, i mam jeszcze kolejne pięć ogniw w wolnej chwili je wymienię, mam nadzieję, że jeszcze podbiję go do siedemdziesięciu procent. Generalnie samochód miał tu służyć tylko i wyłącznie na dojazdy do pracy, ale się okazało, że i jak widać Trójmiasto jest w zasięgu, tylko wystarczy się w trakcie zakupów doładować i można wracać. No a nawet tydzień temu byliśmy na zlocie pojazdów elektrycznych na torze Modlin, a więc dojechaliśmy tym miejskim autem <laughs> do War- Byłem w nim w Modlinie, byłem w nim w Modlinie.
A, byłeś w Modlinie nim to, no proszę.
Fakt faktem był to pomysł, uznaliśmy Z córką, że pomysł jest tak głupi, że godny zrealizowania.
No tak.
I, i pojechaliśmy, nie? Za...
To ile tych ładowań było?
Słuchaj, w tamtą stronę było e, osiem, przepraszam, w tamtą stronę było dziewięć, z powrotem osiem.
Czyli zasięg ma w tej chwili jak mniej więcej, mówiłeś sześćdziesiąt kilometrów?
W, w, w tej chwili około sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów, w, zależno, w zależności jakim tam stylem jedziemy, jaką drogą jedziemy, e, siedemdziesiąt kilometrów jest bezproblemowe. No, mówimy oczywiście o teraz e, o lecie.
Ale w zimie to wygląda słabo, tak? I z tego, co się ostatnio pochwaliłeś, to Webasto tu masz spalinowe, tak?
No w zimie zgadza się, w tej chwili jest wyciągnięte, na lato to Webasto wyciągnąłem, natomiast zimą, żeby jakoś to wszystko ratować, e, <laughs> miałem wsadzone w bagażniku Webasto spalinowe, e, ponieważ rozwiązanie ogrzewania w tym samochodzie jest nie do końca przemyślane, pięciokilowatowa grzałka <laughs> rozładowuje momentalnie ten akumulator, zasięg spada drastycznie i no, ten zasięg z, po-, z powodu niskich temperatur sam z siebie robi się już znacznie gorszy.
Mhm.
Gdy do tego jeszcze włączymy pięciokilowatową grzałkę, aby zrobić ciepło w kabinie, to, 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 to wtedy zasięgi są strasznie małe.
A powiedz mi, a na y, Chademo ile czasu się ładuje?
Prędkość ładowania CHAdeMO zależy od tego, jak jest rozładowana bateria. Gdy mamy w okolicy dziesięć procent stan naładowania baterii, to w granicach czterdziestu kilowatów CHAdeMO rusza. Natomiast
I to trwa z pół godziny pewnie, tak?
do pół godziny, nawet dwadzieścia kilka minut i mamy w granicach osiemdziesięciu procent już prądu w baterii.
Mhm. Mhm. A z prądu zmiennego A C?
Z prądu zmiennego A C możemy się ładować z mocą szesnastu amper, czyli trzy przecinek sześć kilowata, i to jest obojętnie czy ze słupka, czy z ładowarki domowej, z gniazdka. Naładowanie z gniazdka to jest około trzech do czterech godzin maksymalnie.
A orientujesz się, y, czy tu były jakieś różne wersje wyposażenia, czy coś, czy to tak raczej było?
Nie zauważyłem większych różnic w wyposażeniu tych samochodów, gdy szukałem, i jedynie Mitsubishi i-miev posiada tą bardziej rozbudowaną jakby e, e, przekładnię z, z regulacją odzysku.
Mhm, mhm.
E, tak naprawdę różnią się tylko estetyką wnętrza, wykończeniem wnętrza.
Czyli tak reasumując, właściwie już o tym powiedziałeś, jaki jest sens posiadania samochodu w ogóle elektrycznego z takim małym zasięgiem.
Mhm. Tak, samochód elektryczny tego typu na pewno nie zastąpi samochodu spalinowego. To jest kompletnie niemożliwe.
Mhm.
On jest świetnym uzupełnieniem jako auto do codziennego dojazdu do pracy, jeśli komuś taki zasięg wystarcza. Natomiast no, samochody elektryczne są fajną technologią. Jako posiadacz samochodu elektrycznego jestem z niego zadowolony. Natomiast to nie jest chyba technologia, która powinna wyprzeć samochody spalinowe. Bardzo fajnie, jakby to była równoległa technologia, tak jak przyjęły się samochody na L P G, tak myślę, że dla części użytkowników samochodów samochody elektryczne są świetnym rozwiązaniem i Chętnie, chętnie by przyjęli, ale gdyby były z, z własnego wyboru, a nie ze zmuszania.
Bez zmuszania.
I bardzo fajnie jest mieć i samochód spalinowy, i samochód elektryczny.
Mm.
Jak jest taka możliwość, w tygodniu jeździmy za darmo na prądzie ze słońca, w weekend możemy pojechać sobie spalinówką gdzie chcemy, więc zakaz samochodów spalinowych jest moim zdaniem kompletnie nie na miejscu.
Tak i stąd się bierze ten hejt, prawda, na te samochody elektryczne jako takie coś właśnie jakby bunt taki, prawda, przeciwko.
I myślę, że zgadza się.
A tak naprawdę każdy, kto się przejedzie tak trochę dłużej elektrykiem, to właściwie woli tym jechać, nie?
Zgadza się. Kto, no, kto ze mną nie przejedzie się, nie spróbuje z ciekawości, po, po, porozmawia, udostępni samochód, że się ma możliwość sam przejechać, to każdy jest pozytywnie zaskoczony.
Mhm.
Więc ta technologia, gdyby nie była nam narzucana odgórnie, tylko jakby możliwością wyboru, znacznie szybciej by się rozpowszechniła.
Mhm. Tak. Jakbyś miał podać jakieś takie, nie wiem, pierwsze, co ci przychodzą do głowy, zalety i, i wady tego akurat modelu.
Zalety i wady tego modelu. No wadą na pewno jest zasięg, e, zwłaszcza przy tym zdegradowanym akumulatorze. E, gdyby on był w granicach stu pięćdziesięciu kilometrów, e, dwustu kilometrów, to w zasadzie każdego dnia tylko i wyłącznie naładowany w domu e, załatwiłbym wszystko, co potrzebuję. Zasięg robiłby się dopiero za mały gdzieś tam w, w, w dalsze wyjazdy w weekendy i w trasę, no ale do tego auto to nie, nie jest stworzone.
Mhm.
Eee, przy przebiegu, przy zasięgu teraz około sześćdziesiąt kilometrów, no to właśnie jak dojeżdżamy do Trójmiasta, trzeba się ponownie naładować.
I trzeba jednak cały czas patrzeć, prawda?
Natomiast to ładowanie,
Ile jeszcze mamy zasięgu.
no słuchaj, no przejechałem tym samochodem osiem tysięcy kilometrów, ani razu nie byłem holowany, ani razu nie, uży-, nie używałem agregatu prądotwórczego, <laughs> więc, e, więc daje się to zaplanować, e, i, i daje się tego nauczyć, daje, daje się z tym żyć.
No tak.
Nie?
No to wracając do tych zalet, wad, co dalej? <laughs>
Zaletą, zaletą jest to, że jeździmy za darmo, no, w, w moim przypadku, tak?
To tak.
No, nie każdy ma możliwość naładowania się z paneli, więc tutaj nie można powielać bzdur, że jeździmy zupełnie za darmo. Natomiast w moim przypadku mam, mam prąd z paneli, e, nic on już nie kosztuje. Panele zamontowałem, e, kilka lat temu, nie myśląc o samochodzie elektrycznym, e, a prąd po prostu jest.
Jesteś mechanikiem i teraz właśnie, czy ja mogę ewentualnie Ciebie tutaj polecić z okolic Trójmiasta, jeżeli ktoś chciałby coś z elektrycznym samochodem, nie wiem, naprawić, czy generalnie serwisować, czy, czy, czy...
Zgadza się, zapraszam, nie ma najmniejszego problemu. Serwisujemy również, e, samochody elektryczne, zajmujemy się szybką obsługą samochodu, o, czyli czy potrzebujesz zrobić coś przy hamulcach, przy zawieszeniu, przy klimatyzacji, e, wymienić opony, o, zapraszam, o, jak najbardziej.
No tak, takie proste rzeczy, wymiana płynów, prawda, czy hamulcowy, czy jakieś tam grzewcze i tak dalej.
Mhm.
Okej. Dobra, to dziękuję Ci, Maćku, za prezentację. Bardzo fajny samochodzik, podoba mi się, zawsze mi się podobał. On nie aspiruje do czegoś więcej niż do samochodu miejskiego i taki był od początku stworzony pod tym, pod tym kątem. I teraz krótkie podsumowanie. Jest to typowo miejskie autko i tylko pod takim kątem należy na nie patrzeć. Na plus należy zaliczyć, że jest w nim zaskakująco dużo miejsca. Z zewnątrz nie wygląda na tyle, ile jest w rzeczywistości. Zwłaszcza dużo jest miejsca na głowę. Na pewno prostota konstrukcji, a zarazem posiada wszystkie potrzebne podstawowe rzeczy, jak klimatyzacja, radio z Bluetoothem i systemem głośno mówiącym, z systemów bezpieczeństwa ma A B S, E S P i nawet sześć poduszek powietrznych. Plusem na pewno jest to, że był produkowany w Japonii. Co do komfortu, no to muszę powiedzieć, że na tylnej kanapie faktycznie jest komfortowo. Na minus można zaliczyć moim zdaniem twarde siedzenia z przodu i bez jakiegokolwiek trzymania bocznego, też łokciem już się czuje drzwi. No ale to tak już jest w segmencie A. W środku wyciszenie też jest słabe, no ale oczywiście i tak dużo ciszej jest niż w samochodzie spalinowym tego segmentu. Być może dla niektórych może też być jakimś tam problemem brak regulacji kierownicy. Na pewno minusem też jest mały zasięg, prądożerne ogrzewanie i nieduże przyspieszenie, choć na miasto wystarczające, ale i tak jest większe niż w Dacii Spring. I to już wszystko, co chciałem powiedzieć. Zapraszam do komentarzy, łapka w górę i do następnego filmu. Cześć!